O nie, widzowie, zobaczcie, co to jest za dzieciak! Dzisiaj będziemy musieli przed nim uciec. Musimy uciec przed strasznym dzieckiem w strasznym przedszkolu. Klikam graj, zobaczmy tutaj noworodek tryb i, i jesteśmy tutaj. Okej, siemanko, jestem w jakimś przedszkolu. To nie wygląda w sumie, no nie no, wygląda troszeczkę jak normalne przedszkole. Oprócz tego, że ten miś jest jakiś nie podejrzany. Czemu on ma takie czerwone oko, a drugie jest normalne? Nie wiem, widzowie, czy ja mogę stąd uciec? Tu są jakieś lasery. To nie jest jednak normalne przedszkole. W przedszkolu nie ma laserów, ale my będziemy musieli jakoś wyłączyć. I tu piszę awaryjne wyłączenie. Kliknijmy w topek, kliknijmy to, wow, światła zamigały i wyłączyło się. Świetnie, czyli możemy tędy przejść. Okej, rozumiem. Wskakujemy sobie na klocuszki tutaj po kolei i musimy przejść do wentylatorów. Czemu, czemu to źle wygląda? Dlaczego zawsze do wentylatorów? Jak ja nie lubię wentylatorów, ale nic. Dobra, weźmy tutaj, widzowie, a wy, my tutaj sobie wchodzimy, lewy przycisk myszy, o, okej, otwieramy. Wy zostawcie łapeczkę i subskrypcję obowiązkowo w tej chwili, jeżeli spodoba się ten odcinek, a my idziemy dalej. Tutaj, czekajcie, co to jest? Halo? Wow, ej, tu jest ten dzieciak! O nie, jaki on jest straszny! Dobra, weźcie go ode mnie, eee, on wygląda przerażająco. Idziemy stąd. Nie, ja, ja stąd uciekam, na pewno go nam nie spotkamy, prawda? Wow, lecę na dół, jestem. I co to jest za miejsce? Mega dużo zabawek. Tutaj jest to dziecko chyba za, za tą ścianą, więc lepiej chyba, żeby go tu nie było. Co to? Co? Ej, co to jest? Jakie to jest wielkie? Ej, dobra, nie, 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 nie. Czemu to jest samolocik i to dziecko się na nas patrzy? Ono jest, ma dwa, dwa różne oczy, ja nie rozumiem tego. A tu są kolce! Dobra, to naprawdę nie jest normalne przedszkole. Jak ja bym zobaczył takie przedszkole, to serio, coś by było z nim zdecydowanie nie tak. Skaczemy teraz przez to, okej, mam nadzieję, że się nie wywalę. Dobra, pyk, elegancko, weź ty mnie zostaw. Czemu ten samolocik lata? On jest podejrzany, a wydaje mi się, że będziemy musieli na niego wejść. Okej, kolejna rzecz, co to jest? Chwila, znowu, nie, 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 gdzie ja lecę? Aha, muszę na ten samolot wlecieć. No to świetnie, na pewno mi się uda. Czekajcie, za pierwszym razem. Trzy, dwa, jeden, dobra, teraz, hop! Dobra, udało się, jest, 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 dobra, świetnie, teraz tutaj wyskakujemy, dobrze, dobrze, elegancko. Klikamy w przycisk, pyk, naciśnijmy w przycisk, o, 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 dobra, otwieramy to, otwieramy to, przeskakujemy po kolei, po kolei, dobra, udało nam się. Nie, no co ja zrobiłem? <gasps> Spadłem, umarłem, no nie, jak to jest możliwe? Czekajcie, jeszcze raz, cyk, hop, dobra, raz, drugi raz i teraz trzeci raz i czwarty raz, sorry, dobra, to, to akurat było słabe, ale przeszliśmy to. Ej, dobra, czemu ten dzieciak, dobra, matko, jaki on jest wielki, nie, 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 może po prostu, no co jest z moimi skokami? Ja nie mogę tego przeskoczyć, dlaczego? Jeszcze raz, czekajcie, spokojnie, dobra, muszę tutaj tak na ostatnim, że tak powiem, krawędzi skakać, okej, tak właśnie, na po kolei, świetnie, przeskakujemy i teraz, co to jest? Jakiś układ planet? Dobra, rozumiem, to jakieś tutaj więzienie, nie, ja nie chcę żadnego więzienia, Jenga nawet ułożone, dobra, czyli takie zabawki, skaczemy po zabawkach, świetna sprawa, po prostu, wow, no i spadam! Dobra, nie, nie spadam, ale wiecie co, o, o, chyba będę musiał spać, bo coś mi się wydaje, że tędy no nie wrócimy na górę. Dobra, spadnijmy i teraz bez żadnego skucia się to robimy, patrzcie, siup, dobra, skaczemy. To nie jest takie proste, tutaj trzeba naprawdę skoki nieźle wymierzyć. Tutaj na przykład kolejny skok i prawie bym spadł, dobra, tutaj kolejny skok, świetnie, dobra, i teraz co to są? To są jakieś pianki. Ej, nie wiem dlaczego, to wydaje mi się, że nie powinniśmy na tym stawać, dobra, może to zróbmy tak, cyk, a nie, możemy na tym stawać, czyli normalnie nie rusza się to, myślałem, że to się będzie kręcić i nie wiem, spadnę do otchłani, na szczęście tak nie jest, po prostu sobie przechodzimy, siemanko, siemanko wariacie, widzę, że on ma tutaj problem, czekajcie, z czym on ma problem? Aha, nie, nie możesz tutaj skakać, O nie, i co jest? Jak ja tutaj zginąłem? Po raz kolejny! No nie wytrzymam. Chwila, tu trzeba tak spokojnie, czyli tak, tutaj skaczemy. Aha, i to się nie zapada, ale zapada się tutaj ten następny, czyli czekajcie, hop, szybko, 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 dobra, przeskoczyliśmy i jeszcze raz. Hop, hop, dobra, dwa razy, trzy razy, nawet wszystko przeszliśmy elegancko, perfekcyjnie. Użyj armaty, użyj armaty, używamy. <laughs> Jo, jak lecimy, bęk, wystrzeleni z armatą i te dziecko, ej, no nie no, super, naprawdę świetnie to wygląda, po prostu elegancko, perfekcyjnie. My sobie przejdźmy jednak, wiecie co, może na górę tutaj wyjdźmy z tego pomieszczenia, bo to jest naprawdę podejrzane. Czemu to dziecko jest takie ogromne tutaj? Ja nie wiem, dobra, wiecie co? Idziemy tutaj do wentylatorów, dawajcie, uciekamy stąd, uciekamy z tego miejsca, pyk, otwieramy to. Ej, proszę przejść, możesz przejść? Ej, nie, nie mogę przejść, ty, to on mnie blokuje, dobra, teraz mogę. Idziemy tu, co tu jest? O, ja się przestraszyłem! Co to jest za straszna twarz? Czemu to w ogóle coś takiego? Dobra, nie wiem czemu to jest, nieważne widzowie, przestraszyłem się straszliwie. Myślałem, że to jest wyjście, yo! Spadamy na dół, dobra. I teraz mamy, czekajcie, co tu jest? Tu jest jakieś małe obby śpi. Ej, nie, o, o, musimy być ostrożni. Czekajcie, czekajcie, mi się wydaje, że my musimy go nie budzić. Nie budźmy go, nie budźmy go. No, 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 tu jest ten dzieciak. Ej, zobaczmy, jak on wygląda. Dobra, to jest ten dzieciak, którego widzieliśmy z wentylatorów. Dokładnie, i ten, co był wcześniej. Ej, czemu, czemu go rozwaliło? Czemu tego chłopaczka rozwaliło? Nie wiem, widzowie, ale wiecie co? To dziecko, może przejdźmy sobie tędy ładnie, na, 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 na. Nic nam nie robi. O, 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 jednak nam coś robi. On się obudził i się wkurzył do tego. Szybko, szybko, o nie, tędy, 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 tędy. Ła, zostaw mnie! Ej, dobra, jak my go obudziliśmy? Przecież my byliśmy tak cicho. Szybko, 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 szybko. Nie, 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 nie. O, o, run! Widzicie to? Patrzcie, ubiegnij! Biegnij, biegnij, biegnij. Co to jest? Ej, dobra, to jest powalony jeszcze jakiś wielki misiek. O nie, o nie, goni nas, goni nas cały czas. Zostaw nas! Proszę cię, ty bobasie jeden, czemu on ma zabawkę w ręce? I to wygląda jak jakaś naprawdę broń po prostu do rozwalania nas. Proszę, nie, nie, nie! Zostaw nas! Kiedy on nas przestanie gonić? Jaki on jest wielki? Nie, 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 on, ej, on jest coraz, coraz szybszy, on jest coraz szybszy. Szybko, do wentów, do wentów! Klikam w przycisk, cyk, tutaj, naciśnij na zielono. I nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! O, udało się, dobra, on się położył. A i co, i dobrze ci tak, na, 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 na. Możemy tu wejść? Czekajcie, możemy przejść? Czekajcie, nic się nie stanie. O, o, ej, dobra, rozwaliło go! Jakim cudem? Widzicie go? Rozwaliło, ale to dziecko sobie tutaj leży, <laughs> haha, się tutaj płacze, dobra. Walić się, idziemy, i uciekamy stąd, widzowie, uciekamy od tego dzieciaka, nie będziemy tutaj czekać. Yo, yo, co jest? Czemu my skaczemy mu do buzi? O nie, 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 zostaw, zostaw mnie! Gdzie my jesteśmy? Ej, my jesteśmy w jego brzuchu, co? Co? Co to było? Ej, widzieliście to? Nie, halo, ej, co to miało być? Czekajcie, przecież on tam leżał przed chwilą. Jak my się dostaliśmy do jego normalnie brzucha? I dobra, ja nie wiem, widzowie, co to ma być? I znowu jakiś misiek, tym razem zielony, no i nie. Czemu w jego brzuchu są klocki? Widzowie, nie jedzcie klocków, pamiętajcie, to jest, wow, zły pomysł! I jeszcze to zaraz się zapadnie. Nie, to się zapadnie za chwilkę. Patrzcie, to spada tak na dół, cyk, cyk, cyk. Dobra, przeskakujemy. Na szczęście nie jest aż tak źle, jak mi się wydawało, ale że ja muszę być w jego brzuchu, naprawdę. Czy nie ma jakiejś innej drogi ucieczki? Cokolwiek, dobra, tu są jakieś, naprawdę, nie chcę wiedzieć, co to jest za zielona rzecz w jego brzuchu. Nie, nie mam, nie mam pojęcia i naprawdę nie chcę wiedzieć. Tutaj trzeba uważać chyba na to zielone, nie? Czy to się podnosi? Nie, na szczęście nie.
Te, ten nie wiadomo co to jest, ta zielona, że tak powiem, powiedzmy, że to jest trucizna, nie podnosi się. O nie! No i wpadłem, zostałem zjedzony przez tego, że tak powiem, dzieciaka. Nie, dobra, zróbmy to w ten sposób. Tutaj ucieknijmy sobie tak. No nie mogę, nie potrafię skakać. Co to ma być? Jeszcze raz, powtórzmy ten numer, zobaczmy ten trik. Tutaj w tym miejscu skaczemy sobie i może tu, i nawet jakieś takie siup, skaczemy tu i tu, proszę bardzo. No i elegancko, uważaj na zielony groszek. Jak to zielony groszek? Co? O nie, o nie, ja wiem co to będzie. To zaraz będzie jakaś kula, nie? Oj, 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 dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Wow, jaki on jest szybki! Zostaw mnie! Dobra, na szczęście możemy sobie przejść, teraz idziemy na drugą rzecz, tutaj do tej lampki, proszę, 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 daj mi czas, daj mi czas, daj mi czas, daj mi czas. Co to jest za groszek w jego układzie normalnie tutaj, że tak powiem, w organizmie? Ja nie rozumiem tego, widzowie. Czemu ten groszek tak spada cały czas? Sobie go kości, yy, dobra, okej, tu mam bardzo dużo klocków. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd są te klocki tutaj wzięte, pewnie on musiał je bardzo dużo zjeść. I co to jest, to jakiś szkielet? What? Ej, dobra, musimy chyba tędy przejść. Czekajcie, to będzie trudne. No nie, to nie, to nie będzie należało do najłatwiejszych, ale mam nadzieję, że przejdziemy to bez problemu. Uwaga, musimy skakać po tych właśnie tutaj, że tak powiem, kościach. To są kości jego. Dobra, skaczemy, skaczemy i prawie jesteśmy na końcu. Co tym razem? Co teraz nas czeka? No nie! Co to są jakieś świeczki? Chwila, i kolejny raz ten misiek. Ej, ten misiek jest przerażający, nie wiem dlaczego. Trzeba uważać na te świeczki pewnie. Chwila, o nie, dobra, skaczemy. Nie możemy ich dotknąć, coś mi się tak wydaje. To jest jakaś trucizna. Świeczki z trucizną tak zwane, więc trzeba właśnie ostrożnie to przejść. I teraz do góry. Lecimy do góry! E, dawaj, dawaj do góry. E, dobra, lecimy. <laughs> Świetnie, przeszliśmy. Oh yeah. Użyj ich do budowy. Do czego? Do jakiej, do jakiej budowy? Naciśnij przycisk. Okej, i musimy coś zbudować. Klikamy, okej, zbuduj tutaj. Co to jest? To będzie, aha, rozumiem, jakiś most. Dobra, stawiamy, nie, dobry most, zły most chyba, czekajcie, jeszcze raz, cyk. Dobra, teraz jest dobry most, mi się wydaje. Przeszliśmy, dobra, teraz musimy kolejną rzecz tutaj, bo chyba nie przejdziemy inaczej, jak nie zbudujemy tego mostu, więc dawajcie, to chyba można przeskoczyć. To mi się wydaje, że też można przeskoczyć, tylko tego się nie da przeskoczyć. Patrzcie, trzeba zrobić tak, pyk, uwaga, siup, dobra, elegancko. A możemy zrobić tak, patrzcie, chwila, możemy po prostu użyć tego jakby do budowy, czyli zrobimy, patrzcie, tak, weźmiemy to do ręki i użyjemy tak. O, ej, jak ja jestem mądry, patrzcie, i robimy tak, bierzemy to i bierzemy tak, cyk, chociaż to już chyba nie było potrzebne, to mogliśmy przeskoczyć, ale możemy sobie to chyba wziąć na stałe, dawajcie. Ej, robimy takiego jumpa, co to jest? Ej, dobra, gdzie my wychodzimy? Ja się boję, ja nie chcę tu wskakiwać. Dobra, trzy, dwa, jeden, skok, nie wiem do czego to jest. Wow, dobra, wyskoczyliśmy. O, dzień dobry, dzień dobry, gdzie my jesteśmy? Jak to się stało? Ej, może mi ktoś powiedzieć? Byliśmy przed chwilą w organizmie dzieciaka, a jesteśmy teraz na zewnątrz. Ej, ja nie wiem, dobra, ej, to jest jakiś speed, speed parkour! Wow, dobra, szybko, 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 skok, ale my skaczemy. Ja nie mogę, co tu się odwala? Dobra, ja nie wiem, co to jest. O nie, tam widzę dzieciaka, widzę tego dzieciaka. Nie, szybko skaczemy, skaczemy po kolei. Dobra, nic nas tutaj nie przeszkodzi. Yo, yo, dobra, ej, zaraz będziemy chyba musieli coś z tym dzieciakiem zrobić. Ja nie wiem co, ale wydaje mi się, że będzie tutaj czekać nas ostateczna bitwa. Dobra, idziemy tutaj, jestem, jestem w tym miejscu. Siup, ostatni skok, pięknie. Dobra, ej, czekajcie, co to?
Jak to wygląda? Okej, na środku coś jest, nie wiem co, ale dobra, schodzimy tu, schodzimy. Halo? Dzień dobry, jest tu ktoś? Mogę, mogę stąd wyjść? Co tu się dzieje? Wow, panie dzieciaku. Ej, tutaj coś na środku jest, dawajcie to, bierzemy. Weź launcher z zielonej fasoli przeznaczenia. Dawaj ten launcher. O nie, o nie, gdzie on jest? Gdzie jest ten dzieciak? Tu jest! Dobra, musimy go chyba nawalać. Dobra, tu jest, dobra, o nie, o nie, więcej tych dzieciaków się pojawiło. Cyk, dawajcie ich, o nie, o nie, o nie, dobra. Mamy na szczęście bardzo dobrą broń, gdzie oni są? Tu jeszcze jest jakiś myk, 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 dawajcie na niego. Strzelamy, tutaj jeszcze dwa dzieciaki, pyk, ale jakieś inne te dzieciaki wchodzą, a tego nie mogę rozwalić. Dawajcie w tego! Wow, ale on się wkurzył! To on nimi rozkazuje, to jest tak jakby boss taki ostateczny. Dobra, dawajcie na nich, o nie, dobra, tego trzeba rozwalić. Czemu one tak podobnie wyglądają i w ogóle skaczą? Tylko że są trochę inne. Dobra, cyk, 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 dobra, nawalamy. sześćset sześćdziesiąt życia, sześćset pięćdziesiąt, pięćset czterdzieści. Już nie ma, dawajcie, może w niego będziemy nawalać. A masz, dostajesz! Nie, to mu nic nie robi, chociaż jest trochę wkurzony. Dobra, walimy tutaj pyk, rozwalamy tego. A masz ty dzieciaczku, dobra, cyk, tutaj kolejny dzieciaczek. Oni umierają tutaj nasi koledzy, niedobrze. Dobra, rozwalimy wszystkich. Jednego, drugiego i trzeciego, pyk, koniec. Dobra, ha, i co, rozwaliliśmy ciebie. Jo, on uciekł. Dobra, gdzie on jest? Tutaj szybko, szybko wejdź, schody, rozm... Co, to, co, co? Musimy wejść tutaj po prostu, dobra, nieważne, nie wiem co tu pisze. Najważniejsze, żeby tutaj przejść, okej, idziemy, idziemy, idziemy. Świetnie, i tutaj będzie jakaś walka znowu, bo już chyba pokonaliśmy go, ale to chyba nie jest koniec. Zobaczmy, idziemy tutaj. Gdzie jest ten wielki dzieciak? Ja myślałem, że my z tym wielkim dzieciakiem się będziemy bić, a jak na razie biliśmy się tylko z jego takimi pachołkami, jakby z jego sługusami. Dobra, idziemy tędy, ej, czemu? Halo, co to jest za zejście? Ej, boję się trochę. Dobra, myk, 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 dawajcie, rozwalamy to. Nie mogę te miśki rozwalić, bo one są podejrzane. Albo tutaj to drzewo? Nie, nie mogę niestety, no trudno, przeżyję, okej? Przeżyję, jakoś damy radę. Ej, nie, tu jest to dziecko. Co to dziecko tutaj robi? Halo? Ej, chwila, co to jest? Chodźmy. To jest, to jest dziecko chyba, czy to jest jakieś auto? Co to jest za rzecz? Dobra, strzelę w to może. A masz! Nie mogę w tego strzelić, czyli chyba, chyba to jest dobra rzecz. Nie wiem, co to jest, ale dobra rzecz. Rzecz, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Dobra, ej, nie, to jest auto, to jest auto z tego dzieciaka. Patrzcie, co tu się stanie. Ja w to nie wierzę. Co to będzie? Ej, wy to widzicie? Chwila, pyk, pyk, skakujemy tu. To dobra, idziemy tutaj, chodźmy. E, wow, ej, to jest to dziecko? Czekajcie, jak to... Nie, co to jest za auto? Ej, ja nie mogę, nie, nie wytrzymam. Nie wierzę, jak to wygląda z tym jednym zębem. Przecież my cię pokonaliśmy przed chwilą. Dlaczego ty nam teraz służysz? Nie rozumiem tego. Ej, czy ja będę musiał coś teraz zniszczyć? Nie, tutaj nie ma żadnych bossów, nic takiego. Ej, my chyba to wygraliśmy. Nie gadajcie, że uciekamy stąd. Tak, uciekamy chyba. Jest, proszę, proszę, ucieczka, to jakiś złoty typek. Thank you for playing, zaraz będzie. Szybko, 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 proszę, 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 ucieczka. Tak, dobra, wiesz co, walnijmy go jeszcze parę razy, tego dzieciaka. Jest, udało się. To jest tak naprawdę koniec. Ej, naprawdę to przeszliśmy. Nie wierzę, że nam się udało. Dobra, i ten dzieciak, ale pokonaliśmy go w sumie, no chyba tak. A masz, jeszcze go postrzelamy tą fasolką. Ja nie mogę, jak to się, jak to się udało? Nie wiem, widzowie. A co to za kolorowe rzeczy? Jakieś różne prędkości, interakcje. Nie, widzowie, najważniejsze, że udało nam się to wszystko przejść. O, i możemy tutaj wrócić z powrotem, ale nieważne. W każdym razie nie zapomnijcie o łapeczce i subskrypcji, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!